Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Niedziela. Wstajemy czy śpimy? szósta trzydzieści, z tej strony witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny temat. Wierzymy w siebie. Wiara w siebie. Co ta wiara w siebie może Ci dać, może zmienić? Co może być, może Ci pomóc? Więc dzisiaj o tym sobie porozmawiamy, kochani. Tu sobie przykleiłam. Już idzie na naszą ściankę. Starczy na miejsce. A, do końca miesiąca starczy na miejsce na ściance. <laughs> Witam Was. Już mało dni nam zostało do końca. Czas leci nieubłaganie jak szalony. Wczoraj okazję miałam być na szkoleniu. Przyjechało kilka fajnych osób, słuchajcie, które mają fajną wiedzę o nieruchomościach, <clears throat> jak doszły do tego biznesu i co się okazuje w biznesie nieruchomości, jaki jest w tej chwili popyt, podaż, tak, jak, jak to działa, jak to funkcjonuje. Wspaniałe informacje, jeżeli chodzi o Polskę, bo to były informacje, które mm, w Polsce obecnie co się dzieje, jak się dzieje i co jest bardzo opłacalne, gdzie można zainwestować, jak można zainwestować. Także fajny, ciekawy pomysł. Tak, słuchajcie. Ale dzisiaj chciałam Wam coś powiedzieć na temat yy, nauki na każdy dzień. I dzisiaj mamy temat. Kiedy Twoje życie ulega zmianie, często odzywa się w Tobie sprzeciw wobec innych. Kiedy jednak zrozumiesz strukturę wszechświata, życia i stworzenia, pojmiesz, że życie jest zmianą i że nic nie stoi w miejscu. Rzeczywistość jest energią, a energia to ciągły ruch i przemiana. Gdyby energia nie zatrzymała, gdyby energia się zatrzymała, skończyłoby się życie, a ty byś po prostu zniknął. Zmiany nadchodzą nieustannie i są dobre dla ciebie i innych ludzi. To jest ewolucja naszego życia. Wspaniały temat, prawda? Niektórzy się właśnie tego bardzo boją. Tak się boją zmian, że się trzymają kurczowo. I to wtedy przynosi swoje odzwierciedlenie w praktyce, w życiu. Są różnego typu problemy, nieporozumienia, dlatego że ludzie nie chcą iść do przodu, nie chcą się rozwinąć, nie chcą zrobić czegokolwiek ze swoim życiem. E, tak, jeżeli chodzi o wiarę w siebie, słuchajcie, to mój związek z samą sobą to najpiękniejszy, najuczciwszy i najdłuższy związek, jaki będę miała kiedykolwiek.
I pokochaj siebie samego. E, tak. To już na tyle. Jeżeli chodzi o wiara w siebie, taki początek przeczytałam Wam troszeczkę. <clears throat> Dla niektórych to jest w ogóle nieosiągalne. Wiara w siebie dla niektórych ludzi jest w ogóle nieosiągalne. Nie wierzą w siebie. Nie mają y, żadnej jakby nawet ku temu, mm, jakby to powiedzieć, takiej, takiej wiary, gdzie można by w siebie zupełnie uwierzyć. Brak im czegoś. Dlaczego? Jako dzieci zostały wychowane, nie rób tego, nie rób tamtego, bo się pobrudzisz, bo nie umiesz, bo nie dasz rady. I to za tobą gdzieś idzie w świat i ty sobie nie możesz z tym poradzić, tak? Dla niektórych to jest w ogóle nieosiągalne. Nie umieją wyjść z tego, żeby się przebić, żeby pójść do przodu chociażby jeden krok. Ta wiara w siebie jest bardzo ważna, bo w momencie, kiedy uwierzysz w siebie, to już będziesz mógł dużo, czy mogła dużo. Rodziny nas takie stworzyły, rodziny nam to pokazały, rodziny nam to wpoiły, rodziny nas tego nauczyły. One, ro-, nasi rodzice być może nie wiedzieli, tak, jak trzeba z nami postępować, jak trzeba nas uczyć, co trzeba nam mówić. I takie <clears throat> ściąganie jakby nas w dół nie dało nam wartości. I my nie umiemy sami z sobą sobie teraz poradzić w tym życiu. Yy, tak. Posłuchajcie, stańcie codziennie do tego lustra, tak jak Wam mówiłam. Podziękujcie za to, że macie chociażby dwie ręce, sprawne ręce, za to, że macie piękne zęby, wspaniały uśmiech. Podziękujcie za to. Postarajcie się sam sobie podziękować za to, że, że jesteś piękny, że jesteś wspaniały, że masz takie wartości w sobie. Nie doszukuj się tych negatywnych. Nie doszukuj się tego, że wstałeś lewą nogą, że coś jest nie tak. Tylko spójrz na te same pozytywne rzeczy i staraj się je pielęgnować każdego dnia. <clears throat> Tak jak zrobiliśmy wyzwanie trzydzieści dni każdego dnia. Nowy temat, nowe możliwości, nowe rozwiązania. Nie, że nie mogę, nie, że nie dam rady, nie, że będę czekała od miesiąca do miesiąca. Zrób coś. Samo to, że już jesteś na tym Facebooku i widzisz mnie i oglądasz, możesz dać też wartości innym. Ty sam.
Może jesteś dobry w dziedzinie wychowania dzieci i możesz to fajnie walnąć tutaj na Facebooka i opisywać, gdzie zainteresujesz innych. Każdy ma swoje pasje. Jakieś pasje każdy ma, tylko trzeba je umieć się dokopać troszeczkę. I to jest tak, że musisz sobie obiecać sam, bo być może tego jeszcze teraz nie wiesz, ale za chwilę może przyjdzie, coś ci się nowego urodzi, nasunie i pielęgnuj tą pasję, obserwuj ją. I musisz sam sobie obiecać, obiecać, że się nie poddasz, że dasz radę. Spójrzcie, jak to jest. Bogaci ludzie czasami tracą biznesy, tracą wszystko. Wszystko. I potrafią dojść do kolejnego sukcesu i kolejnego biznesu, bo wiedzą już, jak to zbudować. Bo wiedzą, jak do tego dojść. I to nie jest dla nich żaden problem. Ja też wiem coś na ten temat ze swojego życia, ponieważ też kiedyś już miałam swój własny dom. No i tak jak stałam, to wszystko zostawiłam w swoim życiu. I potrafiłam dojść do kolejnego nowego celu, osiągnięcia. Tak, już kiedyś też miałam to, co mam w tej chwili. Tylko po prostu tak jak stałam, to wszystko zostawiłam i odeszłam. I potrafiłam zrobić kolejny y, krok, kolejne wyzwania i dojść do kolejnego sukcesu. Można? Można. Dlatego właśnie ludzie bogaci wewnętrznie, wewnętrznie ludzie bogaci potrafią dosięgnąć gwiazd. Uwierzcie mi, wiem coś na ten temat z własnej autopsji, z własnego doświadczenia. Ym... Musisz sobie obiecać, że się nie poddasz. To jest jedyny priorytet, który jest w tobie wartością samej siebie. Ym... Tak, ale wiara w sama w siebie, słuchajcie, czasami tworzycie związki i te związki są różne. I tak mi się nasunęło z wczorajszych szkoleń, jak zaczęliśmy rozmawiać na temat y, seksu, na temat y, rodziny, tych podstawowych filarów, tak? Czyli co? Temat tabu, o którym ciężko nam mówić, ciężko nam o nim rozmawiać. Jeżeli e, tworzycie związki, jesteście w tych związkach nieszczęśliwi, e, być może nie jesteście zadowoleni z seksu z partnerem, e, być może Wam się nie układa w tym związku właśnie z tego powodu. Może coś fajnego wprowadzić w życie, jakieś inne rozwiązania, jakieś inne nowe pomysły, jeżeli chodzi o strefę intymną.
Czasami jest też tak, że kobieta ma problem, ponieważ mm, dużo kobiet no, na przykład nie mają ochoty na seks lub mężczyźni. Można zrobić cuda, wyczarować, słuchajcie, świetne ubrania, świetne gadżety. E, to jest coś niesamowitego, ponieważ to jest filar, filar wszystkiego. Jeżeli my ten filar postawimy na porządne nogi, na stabilne nogi, to już nic nas nie powstrzyma. Wtedy tylko się rozrastamy i kwitniemy i wszystko możemy. To jest podstawa naszej egzystencji. Miłość w rodzinie, szacunek do siebie. To jest najważniejsze, co może być. I dzięki temu możemy zbudować, jeżeli żyjemy właśnie w związku, bo być może niektórzy są singlami, tak, żyją osobno. Ale pomyślcie nad tym, czy coś w tym jest, jakaś pigułka. Ja myślę, że jest i to wielka. <laughs> Eee, jakbyście siebie ocenili wartości pięć do dziesięć, jakie byście sobie dali punkty waszych wartości? pięć, dziesięć, piętnaście. Na jakim wy jesteście poziomie? Czy umiecie sami sobie ocenić nie wasze ego, tylko wasze wartości? Jak wartościowym jesteście człowiekiem? To jest bardzo ważne. Spróbujcie, czy się tak da. Dziś widzę, że wszyscy śpią, nikogo nie ma, ale to nic się nie dzieje. Rozumiem, niedziela. Na grzyby nikt nie poszedł, taka piękna pogoda. U nas bynajmniej w Sztokholmie jest piękna, nie wiem jak u Was. Eee, samopoczucie Wasze jest ważne, ponieważ jak wstajecie rano i dobrze się czujecie, to Wasz taki dzień cały potem będzie. Eee, ważna jest wysoka samoocena. Cieszmy się. Właśnie. Ludzie z wysoką samooceną. Ja się cenię bardzo wysoko. Eee, I co ludzie tacy z taką oceną robią? Słuchajcie, cieszą się z małych rzeczy, cieszą się z sukcesów innych ludzi. Bardzo jest im miło, jak komuś jest lepiej. Bardzo jest im miło, jak komuś mogą w czymś doradzić, w czymś podpowiedzieć i w czymś pomóc. To jest niesamowite, a wiem, że to bardzo, ale to bardzo pomaga. I taka osoba ma właśnie wysoką samoocenę. I każdy z Was może taką mieć, ponieważ umieć się cieszyć czyimś szczęściem. Dla mnie to jest niesamowite, bo ja się bardzo cieszę zawsze czyimś szczęściem. No czasami to jest jakby, nawet mnie zagraża, można powiedzieć, tak, bo czasami ktoś stworzy jakiś biznes czy coś, Ale w ogóle na to tak nie patrzę. Ja się po prostu cieszę szczęściem innych ludzi. To jest najlepsze, co może być. Cieszyć się szczęściem innych ludzi, że oni doszli do sukcesu, do biznesu, że im to wychodzi. To jest niesamowite umieć to wyrazić, to uczucie. E, jeszcze co takiego fajnego mm, napisałam, tak myślę, żeby Wam dzisiaj przekazać. Zmieńcie te wartości, zmieńcie wartości, które Wam wpojono od dziecka. E, bo być może poniżano Was, gnębiono, dawano złe przykłady. Być może nikt temu nie jest winny. E, czy rodzice, oni też nie wiedzieli, że robią źle, tak? Doczepiano się Was, a czemu nie masz takiej oceny, a przecież mógłbyś taką mieć, a czemu nie jesteś taki, a przecież spójrz, twój kolega jest taki, czemu ty nie jesteś taki jak on? Oni nie wiedzieli, że oni w ten sposób Was krzywdzą. Zmieńcie to. Jesteś dorosły, ty wszystko możesz, jeżeli tylko chcesz. Każdy z Was wszystko może, jeżeli tylko chcecie. Ale pierw trzeba chcieć, pokochać siebie. Spojrzeć do lustra i powiedzieć, że siebie kocham za wspaniały uśmiech, za wspaniałe, czarujące dłonie, za wspaniałe ciało. Yy, I robić to każdego dnia. I zobaczycie sami, jak nauczycie się kochać samych siebie i swoje wartości, to zaczniecie zmieniać wokół siebie cały świat i ludzi. To jest cudowne uczucie. Musisz się nauczyć być swoim przyjacielem w każdej sekundzie swojego życia, bo ten twój przyjaciel nigdy cię nie zawiezie, nie zawiedzie, czyli ty sama. Ty sama musisz być swoim najlepszym przyjacielem i musisz się z tym pogodzić, że tak w życiu jest. Ja długo nie mogłam mm, dojść do tej jakby świadomości, że muszę nauczyć się być sama swoim przyjacielem. Nie wiedziałam, że tak trzeba. Zawsze szukałam ich wokół siebie. Oczywiście ich mam. Ale nie wiedziałam, że ten mój przyjaciel we mnie jest najważniejszy, że to ja jestem najważniejsza i że z nim w życiu zawsze dojdę do porozumienia i że kto mi pomoże, jak nie ten mój wewnętrzny przyjaciel, tak? To jest najważniejsze. Eee, ale słuchajcie, mimo tego wszystkiego, spróbujcie sami siebie mm, o, y, ocenić za swoje osiągnięcia życiowe. Weźcie kartkę i długopis i napiszcie sobie swoje osiągnięcia życiowe. I wypiszcie ich dziesięć. Co dużo, tak? Prawda? Strasznie dużo. Spróbujcie to zrobić. dziesięć osiągnięć. dziesięć rzeczy, za które możesz się pochwalić w swoim całym życiu. I być z nich dumna. Nie masz?
To ja już Ci znajdę, jeżeli Ty ich nie masz. Słuchaj. E, pochwal siebie za to, że gotujesz wspaniałe obiady. Rodzina jest zadowolona, tak? Pochwal się za to. E, pochwal się za to, że masz wspaniałe dzieci. Jeżeli tak jest. Pochwal się za to, że mm, napisałam sobie trochę. Wyjechałaś chociażby do innego kraju. Przecież to jest wielkie osiągnięcie, wyjechać już do innego kraju i zrobić ten krok. Ogromne. Pochwal się za to. Sama przed sobą pochwal się za to. Stań do lustra i bądź z siebie dumna. To już mamy trzy. Czwarte. Eee... Być może zdałaś na prawo jazdy. Być może skończyłaś szkołę, na której Ci bardzo zależało. Być może masz pracę, która Ci daje swobodność życia. Spójrzcie, ile tego jest. Być może dbasz, patrzę na mój ogród tutaj, słuchajcie, przez okno <laughs> e, i od razu mi się przypomina, że być może masz piękny ogród, rośliny w tym ogrodzie. Pochwal siebie za to. Spójrzcie, ile tego jest. Można znaleźć dziesięć rzeczy. Naprawdę można i można być z siebie dumnym. Bardzo, ale to bardzo można być z siebie dumnym. Trzeba tylko umieć to docenić i wynaleźć tą perełeczkę w tym wszystkim, żeby dojść do tego. Tak jak za każdym razem przy tych naszych rozmowach Wam tłumaczę, stańcie obok siebie i patrzcie na siebie. Stańcie tuż obok, blisko i spójrzcie na siebie, na swoje cele, na swoje osiągnięcia, e, spójrzcie na swoją rodzinę, tak jakbyście wyszli z ciała i stanęli obok. I co widzicie? Czy w, w waszych oczach to będzie super, czy nie? Jak to wygląda? Czy warto, czy nie warto? Czy warto tkwić w związku, czy być może nie warto? Czy może coś zmienić samemu w sobie? Popatrzcie na to wszystko i uwierzcie w siebie. I tak jak Wam kiedyś powiedziałam, wiara, mądrość jest w każdym z Was, a wiedzę zdobywajcie od innych. I też tak jest, że być może we wszystko mi nie wierzysz, co tutaj Ci mam dzisiaj do powiedzenia, czy za każdym razem. Wygoogluj sobie, poszukaj, potwierdź, bo są osoby, które wierzą we wszystko, są osoby w ogóle, które w nic nie wierzą, ale możesz przecież sprawdzić te wiadomości, te informacje. Dzisiaj wszystko jest w mediach społecznościowych, więc do dzieła, kiedy jak nie dziś.
E, I tą puentą Was kończę. E, I tą puentą dzisiaj już kończę ten dzień. Miejcie cudowną niedzielę, wykorzystajcie ją na maksa, na łonie natury, bo ja mam zamiar iść się położyć już dzisiaj na trawę, słuchajcie, i zaczerpać, czerpnąć trochę energii. E, to chyba na tyle i życzę Wam cudownego dnia. Buziaki!